Anna Bryłka z Konfederacji ujawniła, że w Europarlamencie posłowie zatwierdzili kolejną wielomiliardową pożyczkę dla Ukrainy. Bryłka na swoich mediach społecznościowych napisała takie oto słowa. Po pierwsze, chodzi o wspólny dług unijny i kolejny krok w stronę przekazania Unii Europejskiej kompetencji do zaciągania pożyczek na rynkach kapitałowych, co realnie ogranicza decyzyjność państw członkowskich w tak wrażliwym obszarze. Po drugie, wobec braku jednomyślności w sprawie zaciągania tego długu zaproponowano mechanizm wzmocnionej współpracy, czyli rozwiązanie stosowane wtedy, gdy z góry wiadomo, że nie wszystkie państwa się zgodzą, a mimo to instytucje unijne szukają podstawy prawnej, pozwalającej ominąć sprzeciw części członków. Po trzecie, ta pożyczka nie zostanie spłacona ani z rosyjskich reparacji, ani z zamrożonych rosyjskich aktywów, co jasno wynika z ustaleń szczytu z 18 grudnia 2025 roku, podczas którego Belgia nie zmieniła swojego stanowiska. A Komisja Europejska zamiast koncepcji pożyczki opartej na reparacjach zaproponowała klasyczny wspólny dług, w którym uczestniczą 24 państwa Unii. Po czwarte, w kontekście ostatnich afer korupcyjnych na Ukrainie pojawiają się poważne wątpliwości, czy przekazane środki rzeczywiście trafią do ukraińskiej armii albo do obywateli najbardziej dotkniętych wojną, czy też zostaną w części zmarnowane lub przejęte przez skorumpowane struktury.
Słyszeliście Państwo o uruchomieniu kolejnego wspólnego europejskiego długu. Informowaliśmy o tym już w grudniu, zaraz po szczycie Rady Europejskiej. Kolejny wielki sukces premiera Tuska, którego w Europie przecież nikt nie ograł.
Who we are tomorrow depends on what we do.
Unia Europejska ma zadłużyć się na kolejne 90 miliardów euro na pożyczkę dla Ukrainy. Pożyczkę, której nie będzie miał kto oddać, więc płacimy to my wszyscy.
90 miliardów euro, które Ukraina otrzyma. Są to pieniądze europejskie.
Ale zacznijmy od początku. Komisja Europejska przyjęła pod koniec zeszłego roku pakiet wniosków ustawodawczych w sprawach finansowych dla Ukrainy. Jego częścią jest m.in. pożyczka na kwotę 90 miliardów euro. Nie powinniśmy robić sobie złudzeń. Jest to w praktyce darowizna na rzecz Ukrainy, która będzie spłacona przez państwa członkowskie, w tym Polskę. Decyzją Donalda Tuska Polska była jedynym z czterech państw Grupy Wyszehradzkiej, która nie skorzystała z możliwości wyłączenia ze wspólnego unijnego długu.
Czesi, Węgrzy i Słowacy jako państwa z tym bardziej umownie prorosyjskim nastawieniem zostały wymienione. O to im chodziło jako te, które nie przyłączają się do tego.
Nie będą go spłacać Czesi, Słowacy ani Węgrzy, za to będą go spłacać Polacy. Ponadto polski premier próbuje manipulować opinią publiczną, twierdząc, że pieniądze będą spłacone przez Rosję.
To Rosja zapłaci za zniszczenia, to Rosja zapłaci za straty, jakie poniosła Ukraina, kraj przez Rosję napadnięty i o to w sumie chodziło.
Nic na to nie wskazuje, choć Tusk potrafi powiedzieć, że uzyskał dokładnie to, o co nam chodziło. Jest przeciwnie. Komisja Europejska chciała sfinansować pożyczkę dla Ukrainy z zamrożonych rosyjskich aktywów. Ale mimo wielomiesięcznych zabiegów Ursuli von der Leyen, niezliczonych spotkań i obietnic, konsekwentnie odmawiał jej tego premier Belgii. Ani Tusk, ani jego niemiecka patronka nie uzyskali tego, o co im chodziło. Von der Leyen przedstawiła państwom członkowskim trzy opcje, z wielokrotnie podkreślaną preferencją na rzecz wykorzystania rosyjskich aktywów. Bez zgody Belgii komisja musiała wybrać plan B, czyli wspólny dług, co zaakceptowała większość rządów, w tym polski premier w grudniu na Radzie Europejskiej. Komisja Europejska jasno przyznaje na swojej stronie w komunikacie informującym o przyjęciu pakietu dla Ukrainy, że będzie on sfinansowany przez wspólną pożyczkę na rynkach kapitałowych. Unia Europejska zadłuży się, by przekazać pieniądze rządowi Wołodymyra Zełenskiego. Komisja informuje w tym samym komunikacie, że Unia zastrzega sobie prawo do wykorzystania zamrożonych rosyjskich środków do spłaty pożyczki, a tak zwana pożyczka reparacyjna, pierwotnie zaproponowana przez Komisję 3 grudnia, pozostaje na stole. No i tu też bardzo wyraźnie widzimy, że plan wykorzystania rosyjskich środków został odłożony na bliżej nieokreśloną przyszłość. Formalnie może sobie pozostawać na stole, ale w praktyce nie będzie zrealizowany, bo brak zgody państwa, w którym główna część tych środków się fizycznie znajduje. Nic nie wskazuje, by miało się to zmienić. Premier Belgii nie uległ silnej presji ze strony Niemiec i Komisji, a sondaże pokazują, że takiej właśnie twardej postawy oczekuje od niego zdecydowana większość Belgów. Jeśli natarczywy akwizytor zaproponuje wam sprzedaż garnków, a wy mu będziecie za każdym razem odmawiać, sprzedawca może sobie powtarzać, że jego zdaniem opcja kupna przez was jego garnków cały czas pozostaje na stole, ale nic z tego nie wynika. Premier Tusk twierdził też, że Polska nie będzie dopłacała do tego przedsięwzięcia. To Rosja zapłaci za straty, jakie poniosła Ukraina, a unijna pożyczka będzie spłacana przez Ukrainę z zasobów rosyjskich. Niestety nie jest to prawda. To tylko mydlenie oczu społeczeństwu. Ukraina teoretycznie odda nam te pieniądze, gdy Rosja przegra wojnę i zgodzi się zapłacić reparacje albo zrzec się swoich zasobów. Wszyscy wiedzą jednak, że to na dziś niezwykle mało prawdopodobny, praktycznie niemożliwy scenariusz. Nic nie wskazuje, by Ukraina była w stanie na Rosji wymusić na polu walki tak dalekie ustępstwa. Ktoś mógłby powiedzieć: słońce wstaje, Tusk kłamie, dzień jak co dzień. Mówimy tu jednak o sprawie mającej poważne konsekwencje na lata. Co więcej, kolejnym miliardom dla Ukrainy nie towarzyszą żadne konkretne oczekiwania, rzeczy, które Ukraina mogłaby zrobić dla nas w zamian. Kilka dni temu Reuters podał, że Komisja Europejska chce stworzenia dla Ukrainy specjalnej ścieżki szybkiego członkostwa w Unii, innej niż dla dotychczasowych krajów kandydujących. Komisja cały czas przedkłada dobro Ukrainy nad interesy Europejczyków w dziedzinach takich jak rolnictwo i przemysł. Agroholdingi ukraińskich oligarchów otrzymują przywileje, mogąc zalewać swoimi towarami nasz wspólny rynek, a Ukraina nie musi ponosić kosztów członkostwa w Unii. Przeciwnie, to my płacimy na nią.
Jeśli film Ci się spodobał, zachęcam do obejrzenia innych materiałów na kanale.
Będzie mi miło, jeśli zostawisz komentarz, polubisz ten film i zasubskrybujesz kanał, by być na bieżąco. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.